Hej, dzisiaj przychodzę do Was w sumie z konkursem o nie wiem, jak to się pisze, ale chyba Feather Client. Robię konkurs na trzy takie klienty. I teraz tak. Musicie mieć Discorda, to po pierwsze. Musicie mieć Minecraft Premium, bo bez tego niestety to nie zadziała, bo ten klient jest tylko na Minecraft Premium. I teraz tak. Musicie dać mi subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę i wbić na mojego Discorda, link do niego znajdziecie w opisie. I teraz tak. Musicie mi też na Discordzie udostępnić, jeżeli was wybiorę, to musicie napisać mi, wysłać screena, że to faktycznie wasz kanał. No i wtedy po prostu wysyłajcie mi swoje niki z Minecrafcie. Dlatego napiszcie jakiś fajny, miły komentarz albo po prostu biorę udział i pojutrze albo jutro pojawią się wyniki. Dlatego w sumie to tyle. Bye.